Tu wszystko w ciało, nie?
Dead cave. Widzowie, na Screama graliśmy. Jak ocena Chambera? No taki powiem ci, przystojny, przystojny. Hello guys!
Let's go, Chamber.
Hello, hello!
Go carry me, please.
Okej, okej.
Let's go, bro.
Let's go, bro. Uh, destroy Reyna flash, please. She will flash here and you need to destroy it, okay?
Okay, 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 bro.
Okay.
I can do ace and I needn't to destroy flash, okay?
Oh, okay. Show me, show me.
<laughs>
Okay, nice. De destroy the flash now, please. Nice. A ja tutaj T P K nie mogę użyć na dole. A. Ja zapomniałem, że jak zeskoczę T P K nie mogę użyć. Że muszę być na tej samej płaszczyźnie. My bad. Przeskocz nad tym, możesz. Normalnie.
Lecisz.
Nie no, naprawdę, może przeskoczyć.
O k***a. Zestresowałeś mnie. Kurwa! Ja pierdolę!
No kurwa, uspokój się. Kurwa, ja pierdolę!
Myszka mi się wyłączyła, rozumiesz to?
No co ci poradzę?
Many mid.
Uh, smoke please, smoke please.
No ogarnij dupę!
Nice.
To on ma line-upy na... Wziął... A, dobra, myślałem, że rzucił z maina.
I almost have star. Wait.
O kurwa.
O kurwa.
On mnie obił.
Box, box.
Defuse, defuse.
One question.
Def, def, def. Chamber sejwuje.
No kurwa, wygraliśmy. Fajnie. Tego się nie spodziewałem. No.
Tak tam Chamber na razie wydaje się bardzo y, świeżym agentem, takim przyjemnym do gierki.
No i pod B S-em kroki.
Nice shot.
One enemy remaining.
Nice shot.
Spike down mid.
Spike mid. Empa tak.
O kurwa.
Cicho. Cicho siedź.
Last player standing.
Aj. Cicho, cicho, spanikowałem. Nie sądziłem, że mi wybiegnie na plus W bez niczego.
Yeah, behind box.
Dwóch do lewej chyba.
fifteen seconds, we have to go.
Last player standing. Ten seconds left.
Aj no.
One enemy remaining.
Aj.
Nice shot. three B, three B.
On już wyszedł przez smoka. Reyna ma dwa H P, minus sto czterdzieści osiem.
Spike down B.
T P.
Ten seconds left.
Good job.
Nice.
Ale na mózg ograny.
Chamber.
One enemy remaining.
Good job.
Nice, G G.
Thank you guys. Have a nice day.
G G.
O.
Fajna gierka, podobała mi się.
One cave.
Dead cave.
Good job. I try to take drop. Uh, box. He's pushing side maybe.
Dead side. Jest w oknie.
One enemy remaining.
Nice. Ostatni nie wiadomo. No. Maybe not. A ja zapomniałem o slowach. Nice. Double nie przyjdzie mi da, nie?
Nie.
Nara. Jakub jeden. Hi something.
It's close.
It's close. Nice.
One enemy remaining.
Last cave.
Sure? Nice.
He's banned.
Mid one.
One enemy remaining.
Last mid.
I snajpa jest tutaj.
<laughs>
Good job.
Ale ten trapik ze slowem go.
One bridge. Or city.
One more city. Jak to out of range?
One enemy remaining.
Last tube, tube.
Nice. I po ulcie, X D.
Zajebisty ult.
Jakbym ją zabił, to byśmy mieli rundę, bym wytepował.
One enemy remaining.
Nice try.
Ale...
One enemy remaining.
Nice. trzy trzy na jeden, trzy na jeden. Double, double, chill, chill, three v one. Nice, G G, G G guys, G G.
Kamerę mu zniszczę. Po lewo ma na górze. Left upper kamera.
Nice.
Above you, Sage.
Careful wall down.
One more box. Nice. And double door.
Minus eighty, nice.
Ale flanka. Nice, Damian.
Last likes to play.
Ale jeszcze czuję te, te, ten drewniany aim z rana taki. Z rana, no. Wiesz, o co chodzi.
Bo nawet się na ciebie nie spojrzał. <laughs>
Da, ale nie wiem, ale zawsze jak flankuję tubę i otwieram te drzwi, nigdy nikt tego nie patrzy. Nie wiem czemu.
No właśnie, to zależy od meczu.
Czy oni co, nie słyszą tego?
One enemy remaining.
Tak, proszę, nice.
Played.
Oh, sheesh.
You're wrong, guys.
Wy wchodzicie?
Nice. Let's go B. Reyna A, Cypher A. Jett B main. Going into elbow.
A że oni dwóch jeszcze na A stoją?
Jeszcze jeden A jest, nie?
No, bo mnie zabił. W ogóle się patrzy w moją stronę.
Co jest? Co ona tu robiła?
Ale oddaję. A grasz tym A W P jego? Pokaż. O,
To jest, to jest taka C S-owa giga, tylko jeszcze...
Grałem nią na Practice Toolu.
Ale pa, patrz, jaka jest szybka, pa. Wiesz, możesz, jest, jakby możesz quickscope'y robić tym, nie?
No wiem, widziałem.
Wiesz, wchodzisz i...
Czekam. A, czy jakiś cnet, zrobię jakiś montaż tą A W P.
Tak, ja też, ja też, ja też.
Pięć quickscope'ów, skacząc, latając.
Tak, tak. I wszystko, nie?
No one B.
Ej, a lot.
No one mate, watch out you.
Czekaj.
Spike A. Jett on spot A, Cypher A.
One here.
One tube, one tube, careful.
Yeah, one tube behind. One tube behind, here.
One enemy remaining.
Last behind.
Last B.
Ale widzisz, mój trap bierze to, slowuje to, ja stąd tepam tu, to jest giga O P.
No,
Jak ktoś...
ten chamber wydaje się annoying.
No, strasznie, jak ktoś go ogarnia.
Uh, same again.
Gdzie energia we wtorku? No dzisiaj jest spokojniejsza energia.
Uh, I can
Ale chcecie taki roz- potężny?
Ult on B.
Dobra.
maybe the check here, check go here,
Co? Dawaj.
No, ja...
and like uh, play with Viper like.
Ja się tepuję tutaj.
Ja mam giga zimne ręce, ale jakoś oddaję.
Ty, a dobra, ma, mam pomysł na sztuczkę, pa.
Jakoś zacząłem zabijać.
Chamber trick.
Let's go, guys, we got this.
Top ten chamber
Play it safe.
Top ten chamber tricks.
trick, number one.
Number one. Number one. Spadłem.
Reyna, two A. Nine.
Tylko wszystko w ciało, nie?
Number one.
Five S, five S two, just play safe now. No one holding mid.
Oh, sorry. That's slow. Fuck me up.
Mid! Oh, the timing!
One double door, one K. I'm gonna stay B for now.
Wygraliśmy, nie?
No, wygraliśmy, na sto procent. Ja wierzę w ten
Yeah, I think he's gonna go to you.
Wygraliśmy.
Getting wall up.
Jo, nie wygraliśmy, my to przegraliśmy.
<laughs> Nie mów tak.
jeden na cztery. Okej, ma info, ma info.
Ona ulta miała, dlatego trzymała B. Ogólnie my graliśmy dwóch sentinelów na B i to oddawało, więc nie mów teraz czemu.
Ale czemu została już później? Dobrze, wygraliśmy. Ale nie, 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 mi chodziło, czemu została na B, jak była sytuacja
I love you.
A.
Good job, good job, good job, my friend.
dwa na jeden. Wiesz, o co chodzi?
Very nice.
Thank you for the game. I'm
I got this.
Thank you for the game.
really enjoying my stay. Viper była B.
Uuu, ale to broń jest szybka! They can't be back. I have traps on back. One close. Cool.
One enemy remaining.
Nie no, ale ten operator na ulcie oddaje, nie? Takie quickscope'y można na tym dawać.
Co ty gry wbić Golda? Rozumiem.
Heal. Uh.
On jest czwarty, Viper. One yellow.
Behind yellow.
Just left, just left. Chowaj sanu.
One enemy remaining.
He probably mid, watch out.
You don't have time, don't have time. Def, def one, def one. He's mid, close, close.
Close to... Default, default, default. Nie no, mają czas, spokojnie.
Jezus. Łatwo close. Ammo mi nie jest, nie wiesz, zbrakło, widziałeś zresztą.
Ktuaruje się tym trochę.
O, zabiłem się. A jednak nie.
No. Przyspałem kartucz, nice.
Reloadowała akurat.
Ale cold jesteś. On te, on jesteś lucky jednak.
A, no.
Urodzony w czerwcu.
It's the second shot.
Tepnij na górę, tepnij na górę.
You missed one.
Nie mam jeszcze pięć sekund. Top mid. Wait, chill, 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 three v one, three v one, chill, don't peek, Jett, you to miss.
Ja chilluję, ja nie chcę paść. Kadena plus.
Two miss. Three miss.
Ty grania B masz duży pułapek.
Dobra, no. Zagram B za żółtą. Na żółtej znaczy. Nie trzeba, ja czekam na plan. Da, jest u mnie, jest u mnie.
No i damy.
Te, te trapy są tak mocne, to jest niesamowite.
Dobry ten Chamber, dobry ten Chamber
Dobry jest, no.
Jet, don't miss
tu siedzi.
Na ranked jest git.
anymore.
Nie wiem, jak na competitive się sprawdzi tych. Wydaje mi się, że też znajdą się osoby, które będą go grały.
Annoying będzie na pewno.
Ale na ranked jest mega świeży i przyjemny.
O.
Na wallu.
Daj ci coś smoka. Nice. Go. Winning backside.
Chyba ja.
Nice. Minus one hundred.
Uuu.
Nice. Short.
Yeah, short.
Two people short, by
She went away shot. One pushing behind, pushing behind one.
Last player standing.
Nie, no tragedia, jeszcze oni byli na shorcie.
X D. Fajnie umarłem. Przed T P-kiem jeszcze. No ale takie jest czasami.
Oh, they're camping spawn.
Spike down. Attacker spawn.
Nice. Two B, two B, two B.
One enemy remaining.
Go C, go C, first.
Umieraj! Minus osiemdziesiąt!
Enemy remaining.
Double.
Full long.
Double, double.
Last player standing.
O, strzał po Immortala to był. G G.
<laughs>
Wszystko win. Chamber oddaje. O tak. Chamber Immortal. Ładnie.
Na Screama graliśmy, no mówię ci.
Tak?
Stop na Screama, no tak. Prawdziwy, prawdziwy.
Myślisz, że prawdziwy scream?
Myślę, że tak.
Widzowie, na Screama graliśmy.